Dzień dobry, dzień dobry, pancerniacy. <laughs> Siemandero. Siemandero. Cześć Adaś, cześć Tomasz. Marcinka również witam. Nawet dwóch Marcinków, kurczę, no. Podwójne uderzenie. Dwóch Marcinków naraz się pojawiło, pięknie. Cobra Gaming, siemandero. Nie, jak? Mikrofon włączony. Słychać czy nie? Słychać, słychać? Halo. Aż za dobrze. O no właśnie, no to dobrze. Dobrze. No bo tutaj mi Adaś pisze, włącz mikrofona. Mikrofona włączona. Pokażę wam tylko, co kupiłem przed chwilą. O, właśnie, to kupiłem, ale na razie jeszcze nie możemy grać. Aż się nie mogę doczekać, dlatego że podłączę do Xboxa <laughs> klawiaturę i myszkę i pogramy w strategię. Czy na live'ie? Jeżeli chcecie, możemy spróbować. Ja nie wiem, w ten tytuł chyba aż tak dużo nie grałem. Kiedyś, kiedyś może gdzieś tam liznąłem. Bardziej ogrywałem, proszę ja was, takie tytuły jak Twierdza, takie tytuły jak Red Alerty i te inne, Command Conquery. No było tego naprawdę sporo. No StarCraft to już jest, kurde, mega, mega tytuł przeze mnie ograny. Dwie części parę razy już przeszedłem. No dużo, dużo naprawdę tych strategii grałem. W Age of Empire aż tak dużo nie grałem. Chyba w jedynkę, ale w dwójkę ani razu nie grałem. No a teraz pojawi się już 31 stycznia, pojawi się na Xboxie. Jest to produkt Microsoftu, dlatego na Xboxie nie ma go, chyba nie ma, nie jestem pewien. Nie ma go na PlayStation, tak więc pogramy na klawiaturze i na myszce w strategię, gdzie będzie można używać klawiatury i myszki na Xboxie. Ciekawa sprawa, nie? Tak więc zobaczymy. Nie jest droga, bo chyba 19 euro. Tam pakiet jest z dodatkami, chyba teraz jest obniżka na 33 euro, tak więc nie ma jakoś mocno wygórowanej ceny, a chciałbym spróbować właśnie pograć sobie na konsoli w strategię i zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o taką prawdziwą strategię, no bo grałem w Halo Warsów tutaj na Xboxie padem, tak więc no tak to trochę dziwnie wygląda, no ale cóż, zobaczymy. Dobra, co tutaj piszecie? Ja brzoza, ja brzoza, słychać, słychać, no to dobrze. E4 bez rewelacji. Cześć Merlinie, kogo nie witałem, to witam serdecznie. No, zaraz przejdziemy do tych kamo, ale najpierw otworzymy sobie kilka czarnych. <laughs> Zaraz zobaczycie co. Siemandero.
Dobra, najpierw otworzymy sobie 12 czarnych kart. Dostałem od bezdomnego, tak więc tutaj wszyscy wszystko dostają, tak więc ja dostałem od bezdomnego. Dlaczego by nie? Jedni dostają Mercedesy, czy tam Maybachy, tak więc ja dostałem. Nie, kupiłem, po prostu dzisiaj kupiłem, zainwestowałem, dałem Wargamingowi zarobić i kupiłem te karty. Zobaczymy, co nam wypadnie. Jakby wypadło dużo, to się z wami podzielę. O proszę, czołg z małym dildo wypadł. Jego już posiadam, zaraz zobaczymy, ile dostanę zwrotu. 3800 za niego dostałem. No i dobra, lecimy dalej. Na razie jeden dilduś wypadł. Czy coś jeszcze będzie? O proszę! <laughs> Pięknie, jest bizon. Tylko kurde, czy to jest bizon, bo tam ich jest dwa, o ile dobrze pamiętam. Jeden jest bizon, a drugi jest 103, ale ja chyba tego mam, bo on był do zdobycia. Poczekajcie, zobaczymy, czy doda nam złoto. Nie dodało. To mam teraz dwa bizony. Kurde. No to jest właśnie to. No ale dobra, dwie premki wypadło. Dwie premki wypadło. 5 kart zostało, poczekajcie. O proszę, tego mam. To już jest trzecia. Trzecia premka z 12 kart. To jest niezły rzut, powiem wam szczerze. Za tego dostaniemy na bank zwrot. 1775 zwrotu za tego. Dobra, lecimy dalej. I zostały nam dwie karty. Ło, panie, czwarty! <laughs> Excelsior. Tego też mam. Tego też mam. Ile dostaniemy zwrotu? 1775. Tak więc tak samo jak za Reapera. Nie, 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 czekajcie, nie. Prr, prr, nie chcę kupić. Nie chcę kupić. Gdzie mnie tu? Dobra, i tyle. I tyle, tak? Tak więc miałem 4000 z małym ogonkiem, jeżeli chodzi o złoto, a znaczy z małym ogonkiem 4, no 10 tysięcy zarobiliśmy na tych kartach, plus do tego doszła jeszcze, kurde, nowa premka. Znaczy nowa stara, bo kurde Wargaming tak robi, że gdzie one są? Nie, to są, moment, tu mam zaznaczone, ruskie nam potrzeba. No i teraz pewnie mam dwa bizony. Ósemki. Tak, no ja miałem chyba tego bizona, tak, tego bizona miałem. On był chyba do zdobycia.
No i kurde, gdyby nie to, że Wargaming robi takie same czołgi, tylko doda tam jakiś tutaj jest drut kolczasty i inna nazwa delikatnie, Bizon T103. Wypada nam z karty kolejny identyczny czołg, tylko nie ma drutu kolczastego. No już szkoda, bo za tą premkę tutaj podejrzewam, że około 10 tysięcy zwrotu byłoby. To by było naprawdę nieźle. Tak samo jak tu, zobaczcie, Su-130 PM bez krzaków, Saszka z krzakami. No i tu już jest po prostu identyczny pojazd, ale cóż. Dlatego cały czas wam powtarzam, nie sprzedawajcie premek, trzymajcie to nawet jeżeli są beznadziejne, trzymajcie, bo jeżeli wypadnie wam pojazd z karty i będzie to double, no to dostaniecie zwrot, tak? Ale jeżeli nie będziecie mieli tam nawet tej badziewiastej premki, która może wam wypaść, to no trudno wtedy się mówi, tak? Tak więc widzicie, nie warto sprzedawać, niech sobie stoi, to nie chce jeść. Srebro zawsze, no bo wielu z was na przykład mówi, a na co sprzedaję ten gruz, bo srebro mi się przyda. Srebro zawsze można zarobić, a tutaj jakbyście mieli kurde zwrot w razie czego z karty, jakiejkolwiek, nawet z jakiegoś sezonu, bo przecież w sezonie też można wygrać sporo tych kart, no to później, żebyście po prostu nie byli na siebie źli, tak? Tak więc tak, dobra.